Welcome to Gospel Truth with Andrew Wommack, a teaching ministry that focuses on God's unconditional love and grace.
Witaj w programie Prawda Ewangelii z Andrew Wommackiem, w którym skupiamy się na Bożej bezwarunkowej miłości i łasce. Wszystko, co słyszę, że mówi, jest prawdą.
Everything I hear him saying is truth. I know it.
Wiem to.
The truth in his word literally comes from the Bible.
Prawdziwość Jego słów pochodzi dosłownie z Biblii.
The more you watch it, the more you realize it is the truth.
Im więcej tego oglądasz, tym bardziej zdajesz sobie sprawę, że to jest prawdą.
And now, here's Andrew.
A teraz Andrew.
Welcome to our Tuesday's broadcast of the Gospel Truth.
Witaj w naszym wtorkowym odcinku Prawda Ewangelii.
I'm now into my fourth week of teaching in a series entitled The True Nature of God.
Jestem teraz w czwartym tygodniu nauczania serii zatytułowanej Prawdziwa natura Boga.
And I tell you, this has been powerful.
I mówię ci, to było potężne.
This is just foundational truth.
To jest po prostu fundamentalna prawda.
The Bible says in 1 John chapter 4, verses 8 and 16, that God is love.
Biblia mówi w pierwszym liście Jana, rozdziale 4, wersety 8 i 16, że Bóg jest miłością.
And yet there's a lot of things in the Bible that doesn't look like God is love.
A jednak w Biblii jest wiele rzeczy, które nie wyglądają tak, jakby Bóg był miłością.
Because, I mean, He struck people with sickness and did all kinds of things.
Mam na myśli to, że uderzał ludzi chorobą i robił wszelkiego rodzaju rzeczy.
You know, again, this is what I'm trying to explain is that before people could be born again, they couldn't have relationship with God the way we do today.
Wiesz, staram się wyjaśnić, że zanim ludzie mogli narodzić się na nowo, nie mogli mieć relacji z Bogiem w taki sposób, jak my dzisiaj.
That's the reason for the old covenant, an old way of dealing with sin versus the new covenant way of dealing with sin.
To jest powód Starego Przymierza, starego sposobu radzenia sobie z grzechem w porównaniu ze sposobem radzenia sobie z grzechem w Nowym Przymierzu.
It's not because God has changed.
Nie dlatego, że Bóg się zmienił.
The Bible says He's the same yesterday, today, and forever.
Biblia mówi, że On jest taki sam wczoraj, dziś i na wieki.
He doesn't change, but His dealings with us have changed because we change.
On się nie zmienia. Ale Jego postępowanie z nami zmieniło się, ponieważ my się zmieniliśmy.
An Old Testament person was separated from God, but a New Testament person, when you get born again, 2 Corinthians 5:17 says you become a new creature.
Osoba ze Starego Testamentu była oddzielona od Boga, ale osoba z Nowego Testamentu, kiedy narodzisz się na nowo, drugi list do Koryntian 5:17 mówi, że stajesz się nowym stworzeniem.
Old things have passed away, all things have become new.
To, co stare przeminęło, oto wszystko stało się nowe.
John 4:24 says God is a spirit, and He's dealing with you based on the Spirit.
Ewangelia Jana 4:24 mówi, że Bóg jest duchem i postępuje z tobą w oparciu o ducha, a ponieważ rodzimy się na nowo i stajemy się nową osobą w naszym duchu, otrzymujemy zupełnie nowego ducha.
And because we get born again and become this new person in our spirit, we get a brand new spirit. God is able to release His love and His mercy towards us in a way that you didn't see under the old covenant.
Bóg jest w stanie uwolnić swoją miłość i miłosierdzie wobec nas w sposób, którego nie widziałeś pod Starym Przymierzem. I jest w tym o wiele więcej.
And there's a lot more to it than that.
Omawiałem już przymierza.
I've been dealing with the covenants. God is just and holy, and sin had to be judged.
Bóg jest sprawiedliwy i święty, a grzech musiał zostać osądzony.
And in the Old Testament, He would give us animals to sacrifice for our blood, and we would shed the blood of animals.
W Starym Testamencie dawał nam zwierzęta na ofiarę za naszą krew, a my przelewaliśmy krew zwierząt, ale tak naprawdę był to tylko typ i obraz.
But that was really only a type and a picture. It wasn't the real deal.
To nie była prawdziwa umowa.
But Jesus is the real deal.
Jezus jest prawdziwy, a teraz, gdy Jezus przelał swoją krew, łaska, miłosierdzie i miłość Boga, którą zawsze miał, jest teraz w stanie zamanifestować się w sposób, w jaki nie mógł tego zrobić pod Starym Przymierzem, ponieważ ludzie nie byli zmienieni.
And now that Jesus has shed His blood, the grace and the mercy and the love of God that He always had is now able to manifest in a way that He couldn't do under the old covenant because people weren't changed. You know, let me just say some things again. I could turn over and show you these verses, but we could get bogged down in this, and I think I would lose some people if I got into all of the detail.
Wiesz, pozwól mi powiedzieć kilka rzeczy. Ponownie, mógłbym wrócić i pokazać ci te wersety, ale moglibyśmy w tym ugrzęznąć i myślę, że straciłbym niektórych ludzi, gdybym zagłębił się we wszystkie szczegóły, ale pozwól, że dam tylko podsumowanie.
But let me just give some summaries. That when God smote people, like for instance in the Old Testament, in 1 Samuel chapter 15, he told Saul to go kill all of the men, the women, the children, the babies, and even the animals, and obliterate the Amalekites.
Kiedy Bóg uderzał ludzi, jak na przykład w Starym Testamencie w pierwszej księdze Samuela, rozdziale 15, powiedział Saulowi, aby poszedł zabić wszystkich mężczyzn, kobiety, dzieci, niemowlęta, a nawet zwierzęta i zniszczyć Amalekitów.
And some people look at that and think, well, that's how God is harsh.
Niektórzy ludzie patrzą na to i myślą, że Bóg jest surowy, a jednak Biblia mówi, że jest miłością.
And yet the Bible says that He is love. And I've already mentioned this before, but for 2,000 years after the fall of Adam and Eve, He didn't reveal His real wrath and punishment against sin.
Już o tym wcześniej wspomniałem, ale przez 2000 lat po upadku Adama i Ewy nie objawił swojego prawdziwego gniewu i kary za grzech. Jak więc pogodzić te wszystkie rzeczy?
So how do you reconcile all of these things?
Czy naprawdę jest Bogiem łaski i miłosierdzia, czy też jest Bogiem gniewu?
Is He really a God of grace and mercy, or is He this God of wrath? Well, God has wrath, but He is love, and He is holy and just.
Cóż, Bóg ma gniew, ale jest miłością. Jest święty i sprawiedliwy.
And there was a period of time that He imputed men's sins unto them.
Był taki okres, że przypisywał ludziom ich grzechy, już to omawiałem z listu do Rzymian 5:12,
I already dealt with that out of Romans chapter 5, verse 12. But it was just a temporary way of dealing with things.
ale to był tylko tymczasowy sposób radzenia sobie z rzeczami.
And actually, if you look at it in the whole light of human history, it was an act of mercy for God to go in and kill the men, the women, the children, and the animals.
I tak naprawdę, jeśli spojrzysz na to w całym świetle ludzkiej historii, był to akt miłosierdzia Boga, by wkroczył i zabił mężczyzn, kobiety, dzieci i zwierzęta.
And some people think, how's that mercy?
Niektórzy myślą, jak to może być miłosierdzie?
Because people under the old covenant, they couldn't be born again.
Ponieważ ludzie pod Starym Przymierzem nie mogli narodzić się na nowo, nie mogli zmienić swojej natury, a kiedy już oddali się grzechowi do tego stopnia, że stali się opętani przez demony, niemożliwe było uwolnienie ich od tego.
They couldn't get their nature changed. And once they gave themselves over to sin to the point that they became demon-possessed, it was impossible for them to be delivered of this. And these people, man, I could go into, like I said, much more detail on this, but these people had just given themselves over to bestiality.
Mógłbym zagłębiać się, jak powiedziałem, w znacznie więcej szczegółów na ten temat, ale ci ludzie oddali się bestialstwu.
I've actually read some of the archaeological things, how they had statues to human genitalia, and I mean, it was demonic.
Czytałem niektóre archeologiczne rzeczy, że mieli posągi ludzkich genitaliów. Mam na myśli, że to było demoniczne.
You know, Jesus himself said that right before the second coming of the Lord, men would just be approaching back to the way it was in the days of Noah.
Sam Jezus powiedział, że tuż przed powtórnym przyjściem Pana ludzie powrócą do stanu z czasów Noego.
That means that as bad as things are today, it was worse at one time.
Oznacza to, że tak jak źle jest dzisiaj, kiedyś było jeszcze gorzej.
And these countries that God told the Israelites to go in and to just totally obliterate, they were given over to so much demonic stuff, bestiality and things, that there was no hope of them being set free.
Kraje, do których Bóg kazał wejść Izraelitom i całkowicie je zniszczyć, zostały oddane tak wielu demonicznym rzeczom, bestialstwu i innym rzeczom, że nie było nadziei na ich uwolnienie. Był to więc akt miłosierdzia wobec całej rasy ludzkiej.
And so it was actually an act of mercy on the human race as a whole.
Był to sąd nad tymi jednostkami, które na to zasłużyły, a Bóg nie był bezbożny, czyniąc to, ale dla rasy ludzkiej jako całości był to akt miłosierdzia.
It was judgment on those individuals, and they did deserve it, and God wasn't unholy to do it. But on the human race as a whole, it was an act of mercy. It's like today, if a person has cancer, we don't have a total cure for cancer.
To tak jak dzisiaj, jeśli ktoś ma raka, nie mamy całkowitego lekarstwa na raka.
What we do is cut off parts of the body, or we give radiation.
To, co robimy, to odcinanie części ciała lub napromieniowanie i mówię ci, że jeśli kiedykolwiek wymyślą lekarstwo na raka, ludzie spojrzą wstecz na czasy, w których żyjemy, w których amputujesz części ciała, wkładasz w siebie te chemiczne substancje promieniotwórcze i pomyślą, rany, ci ludzie byli barbarzyńcami, ponieważ to straszne, że odcinasz część swojego ciała lub poddajesz się tym zabiegom.
And I tell you, if they ever do come up with a cure for cancer, people are going to look back at the day we live in, and they'll look and think, boy, those people were barbaric. Because it is terrible that you would cut off a part of your body or put yourself under these treatments. And it's like today we do those things, and it's a terrible treatment, but it preserves the life.
Tak jak dzisiaj robimy te rzeczy, jest to straszne leczenie, ale zachowujesz życie.
If you look at the human race as a whole, it was actually an act of mercy to get rid of these people who had just given themselves so much over to demonic stuff that they couldn't be delivered of it.
Jeśli spojrzysz na rasę ludzką jako całość, był to akt miłosierdzia, aby pozbyć się tych ludzi, którzy tak bardzo oddali się demonicznym rzeczom, że nie mogli być od nich uwolnieni.
It was just going to be like a cancer that would fester and grow throughout the entire human race.
To było jak rak, który ropiał i rozrastał się w całej rasie ludzkiej, a z tego powodu były surowe kary.
And because of that, there was severe punishment.
There was even a thing that, if your children were rebellious and if you dealt with that and they didn't respond to you, and if it just kept on happening, you actually brought them before the elders.
Było nawet coś takiego, że jeśli twoje dzieci były zbuntowane i musiałeś sobie z nimi radzić, a one nie reagowały na ciebie i jeśli to się po prostu działo, to przyprowadzałeś je przed starszych, a jeśli nadal zachowywały się w ten sposób, po prostu kamienowałeś swoje dzieci za bunt.
And if they continued to act that way, you just stoned your children to death for being rebellious.
Ale zobacz, że w Nowym Przymierzu Dzieje Apostolskie 13:39 mówią, że teraz możemy być oczyszczeni ze wszystkiego, z czego nie mogliśmy być oczyszczeni pod prawem Mojżesza.
But see, in the New Covenant, Acts chapter 13, verse 39 says, now we can be cleansed from all things from which we could not be cleansed under the law of Moses.
Tak więc zgodnie z prawem Mojżesza nie mogłeś narodzić się na nowo.
And so the law of Moses, you couldn't be born again. If a person ever gave themselves over to demonic stuff, it was like a cancer.
Jeśli ktoś kiedykolwiek oddał się demonicznym rzeczom, było to jak rak.
You just had to cut it out. You had to kill these people.
Musiałeś to po prostu wyciąć, musiałeś zabić tych ludzi, musiałeś się z tym surowo rozprawić.
You had to deal with it severely. But under the new covenant, we don't kill our children when they're rebellious.
Ale pod Nowym Przymierzem nie zabijamy naszych dzieci, gdy się buntują, nie zabijamy homoseksualistów, nie występujemy przeciwko ludziom, którzy popełnili grzechy seksualne i nie zabijamy ich tak, jak było to nakazane w Starym Testamencie.
We don't kill homosexuals. We don't come against people who've committed sexual sin and kill them the way it was prescribed in the Old Testament. See, if you don't understand what I'm talking about, you just see that God said that if a person, has committed adultery, you stone them to death.
Jeśli nie rozumiesz, o czym mówię, po prostu widzisz, że Bóg powiedział, że jeśli ktoś popełnił cudzołóstwo, kamienujesz go na śmierć.
But in the New Covenant, John chapter 8, you see Jesus taking a woman in the very act of adultery, and instead of condoning what she did, he didn't do that.
Ale w Nowym Przymierzu, w Ewangelii Jana w rozdziale 8, widzisz, jak Jezus bierze kobietę przyłapaną na gorącym uczynku cudzołóstwa i zamiast przyzwalać na to, co zrobiła, nie zrobił tego, powiedział, że to grzech i powiedział jej, aby więcej tego nie robiła, ale nie wyegzekwował gniewu, który był nakazany w Starym Testamencie, ponieważ teraz możemy narodzić się na nowo, możemy otrzymać przebaczenie, możemy zostać oczyszczeni.
He said it was sin, and he told her to not do it anymore, but he didn't execute the wrath that was prescribed in the Old Testament, because now we can be born again. We can be forgiven. We can be cleansed. You couldn't have those things happen under the Old Covenant because they were only symbolism.
Te rzeczy nie mogły się wydarzyć pod Starym Przymierzem, ponieważ było to tylko symboliczne, ale pod Nowym Przymierzem cena za grzech została zapłacona, więc dzisiaj nie widzimy tego samego gniewu i sądu Bożego, który był zademonstrowany w Starym Testamencie.
But under the New Covenant, the price has been paid for sin. And so today we don't see the same wrath and judgment of God that was demonstrated in the Old Testament. And if you don't understand this, at the very best, some people will think, well, God's schizophrenic.
Jeśli tego nie rozumiesz, to w najlepszym razie niektórzy pomyślą, Bóg jest schizofrenikiem, nie wiemy, czy dziś jest Bogiem Starego Testamentu, czy Nowego Testamentu, a w najgorszym przypadku ludzie pomyślą, cóż, nigdy nie wiadomo, co Bóg zrobi, może się zmienił.
We don't know if he's the God of the Old Testament today or the God of the New Testament. Or at the very worst, people will think, well, you just never can tell what God's going to do. Maybe he's changed. Neither one of those things are true.
Żadna z tych rzeczy nie jest prawdą.
It wasn't that God has changed.
Nie chodziło o to, że Bóg się zmienił, ale o to, że my nie mogliśmy zostać oczyszczeni i Bóg musiał surowo radzić sobie z grzechem jak z rakiem, wycinając go i ograniczając jego wpływ na ludzkość.
It was that we could not be cleansed, and God had to deal severely with sin like a cancer and cut it out and limit its effect on the human race.
A teraz, gdy przyszedł Jezus, Bóg może postępować z nami w sposób, w jaki nie mógł postępować z ludźmi pod Starym Przymierzem.
But now that Jesus has come, God can deal with us in ways that he could not deal with people under the old covenant.
I tak w liście do Hebrajczyków 10:1 jest napisane:
And so in Hebrews chapter 10, verse 1, it says, For the law, having a shadow of good things to come, and not the very image of the things, can never with those sacrifices which they offered year by year continually make the comers thereunto perfect.
Prawo bowiem, zawierając cień przyszłych dóbr, a nie sam obraz rzeczy, nie może nigdy przez te same ofiary, które co roku są nieustannie składane, uczynić doskonałymi tych, którzy przychodzą.
Again, the stress on this, if you remember my program yesterday, it was talking about the Old Testament.
Jeśli pamiętasz mój wczorajszy odcinek, mówi to o Starym Testamencie, że trzeba było składać ofiary w kółko i w kółko za każdym razem, gdy ktoś zgrzeszył.
You had to offer sacrifices over and over and over and over and over every time a person sinned. But in the New Covenant, you just do it one time, one sacrifice for sins Forever.
Ale w Nowym Przymierzu robisz to tylko raz. Jedna ofiara za grzechy na zawsze.
And so that's what this is talking about, that those Old Testament sacrifices, which were offered year by year, they couldn't continually make the comers thereunto perfect.
A więc to jest to, o czym tu mowa. Te ofiary Starego Testamentu, które były składane rok po roku, nie mogły uczynić doskonałymi tych, którzy przychodzą.
Verse 2 says, for then would they not have ceased to be offered?
Werset drugi mówi, w przeciwnym razie przestano by je składać.
There's a question mark there.
W języku angielskim jest tam znak zapytania.
If the Old Testament sacrifices had been more than just symbolism,
Jeśli ofiary Starego Testamentu były czymś więcej niż tylko symboliką, jeśli rzeczywiście coś osiągnęły, to przestałyby być składane po złożeniu ofiary.
if they had actually accomplished anything, then they would have quit offering them once you offered the sacrifice. And it goes on to say, because the worshipers once purged should have had no more conscience of sin.
Dalej jest napisane, dlatego że składający je raz oczyszczeni nie mieliby już żadnych grzechów na sumieniu.
If the Old Testament sacrifices would have been more than just symbolism, if it would have been the reality, then they would have quit offering sacrifices, because once purged, you would have been cleansed.
Gdyby ofiary Starego Testamentu były czymś więcej niż tylko symboliką, gdyby były rzeczywistością, to przestaliby składać ofiary, ponieważ raz oczyszczeni byliby oczyszczeni. To jest to, o czym ten werset mówi.
That's what he's saying. And there should have been no more conscience of sin.
Nie powinno być więcej grzechów na sumieniu.
Well, it's obvious that the Old Testament sacrifices were only symbolic, but the New Testament sacrifice of Jesus wasn't symbolic.
Cóż to oczywiste, że ofiary Starego Testamentu były jedynie symboliczne, ale ofiara Jezusa w Nowym Testamencie nie była symboliczna, była prawdziwa i przebaczył nam wszystkie nasze grzechy.
It was the real deal. And he forgave us of all of our sins through one sacrifice.
Dzięki jednej ofierze otrzymaliśmy wieczne odkupienie i wieczne dziedzictwo.
We received eternal redemption and eternal inheritance. Man, that's awesome. And so because of this, we should have no more conscience of sin.
Człowieku, to jest niesamowite. Z tego powodu nie powinniśmy mieć już grzechów na sumieniu, a jednak większość chrześcijan uważa, że jest to wręcz bezbożna koncepcja.
And yet most Christians feel like that's even an ungodly concept. Most Christians take great effort to constantly remind themselves of how unworthy they are.
Większość chrześcijan podejmuje wielki wysiłek, aby nieustannie przypominać sobie o tym, jak bardzo są niegodni.
And I agree, I admit that, like Jesus said in John chapter 15, I believe it's verse 5, it says, without me, you can do nothing.
Przyznaję, że tak jak Jezus powiedział w 15 rozdziale Ewangelii Jana, wydaje mi się, że jest to werset 5, który mówi: beze mnie nic nie możecie zrobić.
I agree with that 1,000%.
Zgadzam się z tym w tysiącach procent.
I agree, but I'm never without Jesus.
Zgadzam się, ale nigdy nie jestem bez Jezusa.
It is true that if somehow or another, just for the purpose of discussion, you could separate me from Jesus and who I am in Christ, if you were just to look at me in myself, not
Prawdą jest, że gdybyś w jakiś sposób, tylko na potrzeby dyskusji, mógł oddzielić mnie od Jezusa i tego, kim jestem w Chrystusie, gdybyś spojrzał tylko na mnie samego, nie biorąc pod uwagę mojej narodzonej na nowo części, cóż, wtedy to prawda, że bez Niego nic nie mogę zrobić.
considering my born-again part, well, then it's true that, man, without Him, I can do nothing. But you can't separate my born-again self from me.
Ale nie możesz oddzielić mojego narodzonego na nowo ja ode mnie.
Through Christ, I can do all things through Him that loved me and gave Himself for me.
Dzięki Chrystusowi mogę wszystko przez tego, który mnie umiłował i wydał samego siebie za mnie.
I can do all things through Christ who strengthens me.
Wszystko mogę w Chrystusie, który mnie umacnia.
And so I am a new person, and because of that, I should have no more conscience of sin.
A więc jestem nową osobą i z tego powodu nie powinienem mieć już grzechów na sumieniu.
I shouldn't be sin conscious.
Nie powinienem być świadomy grzechu.
I shouldn't be constantly, when I come in before God, just bowing and scraping, oh God, I'm so unworthy.
Nie powinienem ciągle, kiedy przychodzę przed Boga, skłaniać się i mówić: o Boże, jestem taki niegodny.
Yes, I admit that by myself, I'm unworthy, but I'm not by myself.
Tak, przyznaję, że sam w sobie jestem niegodny, ale nie jestem sam w sobie.
I've been born again, and I approach God in spirit and in truth.
Narodziłem się na nowo i podchodzę do Boga w duchu i prawdzie.
John 4:24 says this, that God is a spirit, and those who worship Him must worship Him in spirit and in truth.
Ewangelia Jana 4,24 mówi, że Bóg jest duchem, a ci, którzy Go czczą, muszą Go czcić w duchu i w prawdzie.
Not might or should, you must worship Him.
Nie możesz lub powinieneś, ale musisz Go czcić.
You must approach God on the basis of who you are in your born-again spirit, not based on what you're doing.
Musisz zbliżyć się do Boga na podstawie tego, kim jesteś w swoim narodzonym duchu, a nie na podstawie tego, co robisz.
See, the law focused your attention on yourself, and you constantly were trying to live up to the standards.
Widzisz, prawo skupiało twoją uwagę na sobie, a ty ciągle starałeś się sprostać standardom.
The New Testament focuses attention on Jesus and what He did for you.
Nowy Testament skupia uwagę na Jezusie i na tym, co dla ciebie zrobił.
Nie chodzi o to, co ty robisz dla Boga, ale o to, co Bóg zrobił dla ciebie przez Jezusa i to powinno być nowe przymierze.
It's not what you do for God, it's what God did for you through Jesus. And that should be the new covenant. So we should have no more conscience of sin.
A więc nie powinniśmy mieć grzechów na sumieniu.
Just for time's sake, I'm going to jump down a few verses, but in between verse 2 and verse 10, it's talking about that Jesus died, and when he died, he put his last will into effect.
Ze względu na czas przeskoczę kilka wersetów, ale pomiędzy wersetem drugim a wersetem 10 jest mowa o tym, że Jezus umarł, a kiedy umarł, wprowadził w życie swoją ostatnią wolę.
Like when a person dies here, you have a will that gives all of your assets to people.
Podobnie jak w przypadku śmierci człowieka, masz testament, który przekazuje cały twój majątek ludziom, ale różnica między Jezusem a nami, Jezus, kiedy umarł, zmartwychwstał i jest tam, aby wykonać swoją wolę.
But the difference between Jesus and us, when we die, Jesus, when he died, he rose from the dead, and he is there to execute his own will. That's what it's talking about.
O tym właśnie jest mowa, że przez ofiarę Jezusa wprowadził w życie swoją wolę, a w wersecie 10 jest napisane, za sprawą tej woli jesteśmy uświęceni przez ofiarę ciała Jezusa Chrystusa raz na zawsze.
Through the sacrifice of Jesus, he put a will into effect. And in verse 10 it says, by the which will we are sanctified through the offering of the body of Jesus Christ once for all. Now remember that men are the ones that put the chapter and verse divisions in the Bible, and there's nothing wrong with that.
Pamiętaj, że to ludzie umieścili w Biblii podział na rozdziały i wersety i nie ma w tym nic złego.
I'm using this so that we can reference and you can read in your own Bible where I am.
Używam tego, abyśmy mogli się odnieść, a ty możesz zobaczyć w swojej Biblii, gdzie jestem.
There's nothing wrong with that, but don't make the mistake of thinking that because it's got a different chapter and a different verse number that somehow or another it's disconnected to what was previously said.
Nie ma w tym nic złego, ale nie popełniaj błędu, myśląc, że ponieważ jest to inny rozdział i inny numer wersetu, to w jakiś sposób jest to oderwane od tego, co zostało powiedziane wcześniej.
In the 9th chapter, there are 4 or 5 times that the point was made that Jesus entered in once into the holy place and obtained eternal redemption for us in verse 12.
W 9 rozdziale 4 lub 5 razy podkreślono, że Jezus wszedł raz do miejsca Najświętszego i uzyskał dla nas wieczne odkupienie.
Verse 15, eternal inheritance, that he one time gave himself for sin.
W wersecie 12, a w wersecie 15 wieczne dziedzictwo. Raz oddał siebie za grzech.
It's mentioned over and over.
Jest to wspomniane w kółko.
And so this verse is a continuation of that.
Tak więc ten werset jest kontynuacją tego.
It's not a separate thought.
Nie jest to oddzielna myśl i mówi, za sprawą tej woli jesteśmy uświęceni przez ofiarę ciała Jezusa Chrystusa raz na zawsze.
And it says, by the which will we are sanctified through the offering of the body of Jesus Christ once for all. His sacrifice dealt with your sin and my sin once for all.
Jego ofiara raz na zawsze rozprawiła się z twoim i z moim grzechem.
The word sanctified means to make holy or to set apart.
Słowo uświęcony oznacza uczynić świętym lub oddzielić.
You have been made holy. The word sanctified, it's the same root word that we get the word saint from.
Zostałeś uświęcony. Słowo uświęcony jest tym samym słowem, od którego pochodzi słowo święty.
We are saints, not in the sense that we never do anything wrong, but we have been sanctified, set apart, made saints by the offering of Jesus, not by your own actions.
Jesteśmy świętymi. Nie w tym sensie, że nigdy nie robimy nic złego, ale zostaliśmy uświęceni, oddzieleni, uczynieni świętymi przez ofiarę Jezusa, nie przez twoje własne uczynki.
The only thing you did was just choose Jesus.
Jedyne, co zrobiłeś, to wybrałeś Jezusa.
You choose to believe and receive his salvation, and that's what made you a saint.
Zdecydowałeś się uwierzyć i przyjąć Jego zbawienie i to właśnie uczyniło cię świętym.
You are a saint because of what Jesus did, not because of what you do.
Jesteś świętym z powodu tego, co uczynił Jezus, a nie z powodu tego, co ty robisz.
And notice it says that we were sanctified by the offering of the body of Jesus Christ once for all.
Zauważ też, że jest napisane, że jesteśmy uświęceni przez ofiarę ciała Jezusa Chrystusa raz na zawsze.
It's the same point that I've been making for the last few days on my program, that the one offering of Jesus dealt with your sins forever, past, present, and even future sin.
Jest to ta sama kwestia, o której mówiłem przez kilka ostatnich dni w moim programie, że jedna ofiara Jezusa na zawsze rozprawiła się z twoimi grzechami, przeszłymi, teraźniejszymi, a nawet przyszłymi.
Some people might think, well, this is not saying that it's once for all time.
Niektórzy ludzie mogą pomyśleć, to nie jest powiedziane, że to jest raz na zawsze.
This is once for all people.
One sacrifice dealt with the sins for all people, but not every individual sin.
To jest raz za wszystkich ludzi. Jedna ofiara załatwiła grzechy wszystkich ludzi, ale nie każdy indywidualny grzech.
You still have to deal with those individually.
Nadal musisz radzić sobie z nimi indywidualnie.
No, if you take it in context, it's talking about that he dealt with your sin once for all time.
Nie, jeśli przeczytasz to w kontekście, mówi to o tym, że raz na zawsze rozprawił się z twoim grzechem.
Keep reading. Put it in context. In verse 11, it says, and every priest standeth daily ministering and offering oftentimes the same sacrifices which can never take away sins.
Przeczytajmy dalej, umieśćmy to w kontekście. Werset 11. A każdy kapłan staje codziennie do wykonywania służby Bożej, wiele razy składając te same ofiary, które nigdy nie mogą zgładzić grzechów.
See, it's making a contrast. But verse 12, it says, but this man, Jesus, after he had offered one sacrifice for sins forever.
Widzisz, to kontrast. W Starym Przymierzu tak było, ale w wersecie 12 jest napisane, lecz ten, Jezus, gdy złożył jedną ofiarę za grzechy na zawsze, jedną ofiarę na zawsze, nie tylko za wszystkich ludzi, ale po wszystkie czasy.
One sacrifice forever, not just for all people, but for all time. So this man, Jesus, after he had offered one sacrifice for sins forever, sat down on the right hand of God, from henceforth expecting till his enemies be made his footstool.
Tak więc ten Jezus, gdy złożył jedną ofiarę za grzechy na zawsze, zasiadł po prawicy Boga, oczekując odtąd, aż jego nieprzyjaciele będą położeni jako podnóżek pod jego stopy, jedną bowiem ofiarą uczynieni doskonałymi na zawsze tych, którzy są uświęceni.
For by one offering he hath perfected forever them that are sanctified. These are some of the most radical scriptures in the Bible.
Są to jedne z najbardziej radykalnych wersetów w Biblii, radykalne w porównaniu z naszym dzisiejszym systemem religijnym, który naucza, że po prostu zostajesz zbawiony, rodzisz się na nowo, ale potem za każdym razem, gdy zgrzeszysz, musisz wyznać ten grzech, a jeśli tego nie zrobisz, w skrajnym przypadku stracisz zbawienie i pójdziesz do piekła, nawet jeśli byłeś narodzony na nowo przez 40 lub 50 lat, jeśli masz niewyznany grzech.
Radical compared to our religious system today, who teaches that you just get saved, you get born again, but then every time you sin, you got to get that sin confessed, and if you don't do it, the extreme is you'll lose your salvation and go to hell, even though you were born again for 40 or 50 years, if you have an unconfessed sin. A lesser interpretation, no, you don't lose your salvation, you just lose the benefits of your salvation.
Lżejsza interpretacja brzmi: nie, nie stracisz swojego zbawienia, po prostu stracisz korzyści płynące z twojego zbawienia.
God won't fellowship with you. He won't flow through you.
Bóg nie będzie miał z tobą społeczności, nie będzie przez ciebie przepływał, nie odpowie na twoją modlitwę, jeśli masz grzech w swoim życiu.
He won't answer your prayer if you've got a sin in your life. But this is saying that Jesus dealt with all of your sin one time, one time, one sacrifice sanctified you once for all.
Ale ten werset mówi, że Jezus rozprawił się ze wszystkimi twoimi grzechami raz, jeden raz. Jedna ofiara uświęciła cię raz na zawsze.
And verse 14 says, if you've been sanctified, you have been made perfect forever.
Werset 14 mówi, że jeśli zostałeś uświęcony, stałeś się doskonały na zawsze.
Many people just will not accept this because they think this is perfect, and they go look in the mirror and they see zits and gray hairs and ugly and wrinkles, and they think this is perfect.
Wielu ludzi po prostu nie chce tego zaakceptować, ponieważ myślą, to jest doskonałe? Patrzą w lustro i widzą pryszcze, siwe włosy, brzydotę i zmarszczki i myślą, to jest doskonałe?
No, your body's not the part of you that was perfected.
Nie, twoje ciało nie jest tą częścią ciebie, która została udoskonalona, a potem przeszukują swoją mentalną, emocjonalną część i wiedzą, że mają złe nastawienie i że czasami nie myślą właściwie i nie postępują właściwie i myślą, to jest doskonałe?
And then they search their mental, their emotional part, and they know that they have wrong attitudes and that they sometimes don't think right and do right. And they think this is perfect. No, it's not talking about your soul. Your body and your soul are not born again, but it's your spirit.
Nie, to nie mówi o twojej duszy. Twoje ciało i twoja dusza nie narodziła się na nowo, ale twój duch.
2 Corinthians 5:17, if any man be in Christ, he's a new creature.
Drugi list do Koryntian 5:17. Tak więc jeśli ktoś jest w Chrystusie, nowym jest stworzeniem, to co stare przeminęło, oto wszystko stało się nowe.
Old things are passed away, all things are become new. Just by observation, you can tell that's not talking about your body, because your body doesn't instantly change.
Po samej obserwacji możesz stwierdzić, że nie mówi to o twoim ciele, ponieważ twoje ciało nie zmienia się natychmiast.
If you were a man, you're still going to be a man. If you were a woman, you'll still be a woman.
Jeśli byłeś mężczyzną, nadal nim będziesz.
It's not talking about your soulish realm.
Jeśli byłaś kobietą, nadal nią będziesz.
Your thoughts, your emotions don't just instantly change.
Nie chodzi tu o twoją sferę duszy.
They can be renewed and reprogrammed.
Twoje myśli i emocje nie zmieniają się natychmiast.
But in the spirit realm, the moment you get born again, you become a brand new person.
Można je odnowić i przeprogramować, ale w sferze duchowej. W chwili, gdy rodzisz się na nowo, stajesz się zupełnie nową osobą.
It's your spirit that has been sanctified and perfected forever.
To twój duch został uświęcony i udoskonalony na zawsze.
And let me prove That to you by looking at another verse here in Hebrews chapter 12.
Pozwól, że udowodnię ci to, patrząc na inny werset z listu do Hebrajczyków, rozdziału 12 i ponownie.
And again, remember that just because it's a different chapter and verse doesn't mean it's a different thought or that he's making a different point.
Pamiętaj, że tylko dlatego, że jest to inny rozdział i werset, nie oznacza, że jest to inna myśl lub że dotyczy to innej kwestii.
It's still in context. And he says this in Hebrews chapter 12 and in verse 22, he says, you are come unto Mount Zion and unto the city of the living God, the heavenly Jerusalem, and to an innumerable company of angels, to the general assembly and church of the firstborn which are written in heaven, and to God the judge of all, and to the spirits of just men made perfect.
To wciąż jest w kontekście i jest napisane w liście do Hebrajczyków, rozdział 12, werset 22. Lecz podeszliście do góry Syjon i do miasta Boga żywego, no niebiańskiego Jeruzalem i do niezliczonej rzeszy aniołów. Na powszechne zebranie do zgromadzenia pierworodnych, którzy są zapisani w niebie, do Boga sędziego wszystkich, do duchów sprawiedliwych uczynionych doskonałymi. To bardzo jasno pokazuje, że to twój duch został uświęcony i udoskonalony na zawsze.
This makes it very clear. It's your spirit that has been sanctified and perfected forever. Not just until the next time you sin,
Nie tylko do następnego razu, gdy zgrzeszysz,
and then it's contaminated and you got to get it cleansed again.
a wtedy zostanie skażony i będzie musiał go ponownie oczyścić.
No, your spirit has been sanctified and perfected forever.
Nie, twój duch został uświęcony i udoskonalony na zawsze. Na zawsze.
Forever. You don't lose your right standing with God.
Nie tracisz swojej właściwej pozycji przed Bogiem.
God is a spirit, and He's looking at you in the spirit.
Bóg jest duchem i patrzy na ciebie w duchu.
When you make Jesus your Lord, you become a new spiritual being.
Kiedy czynisz Jezusa swoim Panem, stajesz się nową duchową istotą.
Your physical and emotional part doesn't instantly change, but in the spirit, you become a brand new person at the moment you get born again.
Twoja fizyczna i emocjonalna część nie zmieniają się natychmiast, ale w duchu stajesz się zupełnie nową osobą w chwili, gdy rodzisz się na nowo. Bóg jest duchem, patrzy na ciebie w duchu, akceptuje cię na podstawie tego, kim jesteś w duchu, a ten duch został uświęcony i udoskonalony na zawsze przez jedną ofiarę.
God is a spirit. He looks at you in the spirit. He accepts you based on who you are in the spirit, and that spirit has been sanctified and perfected forever by one offering. Man, that is good news.
Człowieku, to jest dobra wiadomość.
This is what literally transformed my life, is to understand this.
Zrozumienie tego dosłownie zmieniło moje życie.
I believe that God existed. I've had a relationship with God even before I was born again.
Wierzyłem, że Bóg istnieje. Miałem relację z Bogiem. Nawet zanim narodziłem się na nowo, Bóg objawiał mi się do pewnego stopnia.
To a degree, God was revealing Himself to me, but I got born again at 8 years old, and I've been seeking God my entire life, and I believe He existed.
Ale narodziłem się na nowo w wieku 8 lat i przez całe życie szukałem Boga. Wierzyłem, że On istnieje. Po prostu nie wierzyłem, że mam do Niego dostęp.
I just didn't believe that I had much access to Him.
Modliłem się o różne rzeczy i nigdy nic się nie działo.
I would pray for things and never see anything happen. But when I began to understand these things, it set me free from the guilt and the condemnation that hindered me from believing that God would answer my prayers.
Ale kiedy zacząłem rozumieć te rzeczy, uwolniło mnie to od poczucia winy i potępienia, które przeszkadzały mi wierzyć, że Bóg odpowie na moje modlitwy.
I just didn't feel worthy.
Po prostu nie czułem się godny, a prawda była taka, że w moim ciele, we mnie samym nie byłem godny, ale nie zbliżam się do Boga na podstawie mojej godności.
And the truth was that in my flesh, in myself, I wasn't worthy. But I don't approach God on the basis of my worthiness. I approach God on the basis of what Jesus did, and I'm now united with Jesus through my born-again spirit, and I get things because of who Jesus is, not because of who I am.
Zbliżam się do Boga na podstawie tego, co uczynił Jezus, a teraz jestem zjednoczony z Jezusem poprzez mojego narodzonego na nowo ducha i otrzymuję rzeczy z powodu tego, kim jest Jezus, a nie z powodu tego, kim ja jestem.
And when I saw these truths, it just gave me a boldness to enter right into the very presence of God.
Kiedy zobaczyłem te prawdy, dało mi to odwagę, by wejść w samą obecność Boga.
This is what it says in Hebrews chapter 4, verse 16, that we have boldness to enter in to the throne of grace that we may obtain mercy and find grace to help in the time of need.
To właśnie jest napisane w liście do Hebrajczyków 4:16, że mamy ufność przystąpić do tronu łaski, abyśmy dostąpili miłosierdzia i znaleźli łaskę ku pomocy w stosownej chwili.
Not just when you've done everything correctly, but in the time of need, when you've messed up, when things aren't going right, you still have boldness to enter into the presence of God.
Nie tylko wtedy, gdy zrobiłeś wszystko poprawnie, ale w czasie potrzeby, kiedy zawaliłeś, kiedy sprawy nie idą dobrze, nadal masz ufność, by wejść w obecność Boga. Bóg cię nie zgani, Bóg nie odrzuci cię na podstawie twoich uczynków.
God is not going to rebuke you. God is not going to deny you based on your actions.
If you can take your attention off of your actions and quit relating God's goodness to you based on your goodness, but instead you start relating to God based on what Jesus did for you.
Jeśli możesz oderwać swoją uwagę od swoich uczynków i przestać odnosić się do Bożej dobroci w oparciu o swoją dobroć, a zamiast tego zaczniesz odnosić się do Boga w oparciu o to, co Jezus zrobił dla ciebie.
If you come before God in the name of Jesus and say, Father, because of who Jesus is, I believe that you love me and that you accept me.
Jeśli przyjdziesz przed Boga w imieniu Jezusa i powiesz: Ojcze, z powodu tego, kim jest Jezus, wierzę, że mnie kochasz i akceptujesz mnie.
If you can do it that way instead of coming before God in your flesh, then I guarantee you all things are possible to those who believe on Jesus and receive what He's done for us.
Jeśli możesz to zrobić w ten sposób, zamiast przychodzić przed Boga w swoim ciele, to gwarantuję, że wszystko jest możliwe dla tych, którzy wierzą w Jezusa i przyjmują to, co On dla nas uczynił.
Man, this is powerful.
Człowieku, to jest potężne.
And I know that there's people all around the world that the things I've been saying <clears throat> are just totally different than what you heard, but that doesn't mean that they're wrong.
Wiem, że na całym świecie są ludzie, którzy uważają, że to, co mówię, jest zupełnie inne niż to, co słyszałeś, ale to nie znaczy, że jest to nieprawidłowe.
I've been sharing this straight out of Scripture.
Dzielę się tym prosto z Pisma Świętego.
I challenge you to go to the Word of God and check it out and submit yourself to what God's Word says more than your religious teaching.
Zachęcam cię, abyś poszedł do Słowa Bożego, sprawdził to i poddał się temu, co mówi Słowo Boże bardziej niż twoje religijne nauczanie.
You know, we're out of time, but I've got this book entitled The True Nature of God.
Nie mamy już czasu, ale mam tę książkę zatytułowaną Prawdziwa natura Boga.
I'd encourage you to get this. This is one of the first books that I've written.
Zachęcam cię do jej nabycia.
It's just a foundational truth.
Jest to jedna z pierwszych książek, które napisałem. To po prostu fundamentalna prawda.
It would really be a blessing. I have it in Spanish. We also have CDs and DVDs that were taken from my television program.
To naprawdę będzie błogosławieństwo. Mam ją w języku polskim. Mamy również płyty CD i DVD, które pochodzą z mojego programu telewizyjnego, a następnie przygotowaliśmy całe podsumowanie, streszczenie tego nauczania, które oferujemy jako darmowy prezent dla ciebie.
And then we've put together a little summary, a synopsis of this teaching that we're offering as a free gift to you. Listen to our announcer as he gives you this information, and please call or write today.
Posłuchaj naszego lektora, który przekaże ci te informacje i zadzwoń lub napisz już dziś.